Zadanie. Oblicz brakujące wymiary ostrosłupów prawidłowych z podanych rysunków. Tutaj mamy ostrosłup prawidłowy, czyli w podstawie mamy kwadrat. No i suma wszystkich krawędzi 160. Na początku może wyliczmy sumę krawędzi podstawy. No bo w podstawie mamy 4 czwórki, więc napiszmy 4 razy 4 równa się 16. Ale teraz, jeżeli sobie od długości całego materiału, czyli od sumy wszystkich krawędzi od 160 odejmiemy 16, no to wyjdzie nam 144. I są to krawędzie, wszystkie krawędzie boczne. W tej liczbie są zawarte 4x, prawda? Tutaj mamy jednego x, drugiego x, kolejnego i kolejnego. No to jeżeli wiemy, że 4x są równe 144, no to od razu mogliśmy sobie w pamięci podzielić tę liczbę przez 4 i byśmy otrzymali długość jednej krawędzi bocznej, czyli naszego x. Więc jak sobie 144 podzielimy na 4, wychodzi nam 36. Tutaj zrobimy coś podobnego. Suma krawędzi jest równa 108, ale na początku obliczymy sumę krawędzi bocznych. No zauważ, tutaj jest jedna dwunastka, kolejna, kolejna i mamy ile dwunastek? 6 razy 12 równa się, tak? 6 krawędzi bocznych, każda po 12. 6 razy 12, 72. Jeżeli ta bryła jest zrobiona z drutu, a to jest suma tego materiału, czyli 108, no to od 108, jak zabiorę 72, no to zostanie mi 36. 36 jest to suma tych wszystkich teraz krawędzi bocznych. Więc mogę po prostu 36 podzielić na 6 krawędzi podstawy i otrzymam 6. Czyli w zasadzie już od razu otrzymałem wynik. To są wszystkie krawędzie boczne, mamy ich 6 sztuk, podzielimy na 6, więc wychodzi nam, że y to 6.